Wow! Ej, Tomek! To jest normalnie fajnie! I to bardzo! Normalnie chcę jeszcze, ale trochę szybciej.
Wow, co to jest za fajne to? Widzicie, co to jest?
A co to za pokrętło? O, ej! Ej, a Gosia, daj to na maksa.
Okej. Czekajcie. Idę! O kurde, co się dzieje? Czemu nas tak wymiata? Ej, to może w butelkę zagramy.
No.
Kogo wylosuje?
I te zielone miejsce to znaczy y, y, ten, y, kto ma mówić. Pra- I takie prawda czy wyzwanie albo coś takiego.
Okej. Dobra, dajemy tutaj. O, ten żółtoludek. Żółtoludek. No, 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 no on.
To on.
Hej, powiedz kupa i dupa.
Co? Co ja mam powiedzieć? Gówno i sraczka?
Kupa i dupa.
A, nie rozumiem.
Dobra, to na maksa podkręcimy.
O kurde! O! Ale powiem tak szczerze, to jest najlepsza zabawa.
Dobra, i zielone. O, ta delfinka. Delfinka, powiedz ibu.
Co mam? U W Klaps? Nie rozumiem.
Ach, nic nie rozumieją.
A może się pobawimy w prawdę y, i wyzwanie. Tam, gdzie będzie delfinka, ten musi mówić prawdę czy wyzwanie.
Okej, no dobra.
To się ustawmy trochę dalej od siebie.
Dobra, teraz ją wylosowało. Musisz powiedzieć, w kim się zakochałaś.
Co ja mam powiedzieć? W kim się wysrałam?
Nie. Nie.
Kim się zakochałaś?
W kim się zagubiłam?
Nie, zakochałaś!
W kim się wczubiłam?
E, nieważne. Dobra, kręcimy jeszcze raz.
O dobra, teraz ten żółty ludek. Musisz głośno krzyknąć. Kurczaki pieczone!
Smażone narożnie robione.
Co ja mam powiedzieć? Mam srać w kosmosie?
Jaki kosmosie? Nie no. Albo masz powiedzieć, rzucę ci zabawką!
E, mam powiedzieć, czubię się za pieniądze?
Nie no, a nie wiem. Wiecie co, oni chyba i tak nic nie skumają, chyba lepiej chodźmy.
Ej, mam pomysł, ej, mam pomysł. Może za to, że nic nie odpowiedzieli, to ich weźmiemy i rzucimy przez okno.
A gdzie masz to okno?
No to na podłogę. Rzucam was! Ła. A masz, a masz.
A, dobra.
Ej, skąd ja się u ciebie znalazłam? Nie wiem, chyba mam moc przyciągania. Ech, nie wiem. Chodźmy.
No, jakieś inne atrakcje zejdziemy.
No. Ty, co to jest w ogóle za atrakcja?
Nie wiem.
Ja też nie wiem.
A, was, sie, e, misiu, twoja czapa.
No mam już czapę.
Dobra.
Ale co to jest za kliknięcie za tobą? Kliknę to może.
E?
No właśnie, nie wiem.
A może kliknąć trzeba te łapki?
Hmm.
O, ja to zjem. E.
To jest zabawka.
To jest... O, czyli wygraliśmy jakąś zabawkę?
Chyba tak. Przepraszam, co tu się dzieje? Wy kradniecie? To jest nieładnie. My nie kradniemy, ale to jest kradzież.
Ale my to wygraliśmy.
Nie, wy to ukradliście. Oddawać mi to.
A?
No.
A więc co to?
Ja zapłaciłem ci.
Co za głupie babsko. Jak się do mnie, przepraszam, odzywasz? Chyba normalnie.
Ale co tutaj trzeba zrobić, by to wygrać?
No musicie...
A wiem, wiem już.
Tu.
E. E.
Po prostu naciśnij.
Wow, wygrałem!
A, i, i to wszystko?
Trzeba nacisnąć ten przycisk duży.
Aha.
I co, wygraliśmy już coś?
No nie wiem. Nie jestem od tej maszyny. Jestem głównie od jedzenia. Chcecie, to możecie przyjść na mnie na hamburgerowe watę cukrowe.
A ile kosztuje?
Eee, z jakieś miliardy złotych.
Idź stąd!
Co?
I, i, idź stąd, głupie bab, babsko!
Co? Jak się ty, pan Swolo, odzywasz?
Dobra, idź już stąd, bo śmierdzisz burgerem za drogim.
A ty śmierdzisz skunksem.
A ile ludzi kupiło tego burgera?
Miliardy tysięcy! Ja nie mogę, to pani nic tutaj nie umie w tym sklepie. A ty się zamknij! Jak się pani do mnie odzywa? Niech się pani szacunkiem do mnie odnosi.
Dobra, wie pani co, ja jestem silny, chodziłem na siłownię jeden dzień. A masz! I dobrze ci tak, nie wracaj.
Dobra, idziemy dalej.
No.
Najwyżej wezmę nam te zabawki. To które chcecie?
Ja,
Tak.
Wszystkie.
ja chcę tę chmurkę.
Okej.
Ja chcę tego kosmitka.
Którego? Żółtego czy...
No, żółtego, żółtego.
A, dobra. A, to wezmę tego. Dobra, chodźcie. Idziemy.
Woohoo!
Głupi babsko.
Dobra.
Sja, potrzeba mi zabawkę.
Tak.
O, patrzcie, hamburgery.
Kradniemy? Bo są za drogie.
Tak. Ej, nie kradnij się moich hamburgerków.
Za późno.
Niech pani się wy... Niech pani się wypcha.
No nie.
O nie! Gdzie?
A nie, dobra.
O, no, no, ale dobre.
Mm. O, ale dobre.
A, nie, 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 ale dobre.
Mniam.
Mm.
Kurde, jak śmiecie! Wy dzieciory! Wstrętne! A niech pani się cicho.
Dobra, chodźmy.
O, popcornik!
Jemy też popcorn. Juhu.
Popcorn!
Najlepszy jest.
Popcorn! No, no nie, popcorn mi wyleciał mi na podłogę.
Dobra, chodźmy.
Uciekamy, uciekamy, uciekamy.
Zanim, zanim...
O nie, tak się nie skończy. Policję wezmę.
Dobra, uciekamy, zanim nas te głupie babsko.
Ty i szejk tęczowy.
Mm.
Głupie babsko.
A ty jesteś głupim dzieciakiem.
Nie mówi do pani. Ej, dobra, musimy uciekać, bo się chyba wkurzyła.
No lepiej. Jeszcze was pozwę! A niech se pani poźwie nas.
Dobra.
Łapać się swój sklep.
O, proszę pani, a można tutaj coś wygrać?
Nie, możecie tylko po prostu kupić. Ej, które chcecie okulary?
O.
Mm, ja chcę te...
Ja chcę te na środku, te takie, co mają trzy oczy. Znaczy te na dole.
Nie, ja chcę je. Ja chcę te, które mają trzy oczy.
To ja chcę te chmurkowe.
Ja chcę te, które mają trzy oczy.
Okej.
Ale wyglądam koksuwa.
Wow.
No.
O, misiu!
Pasują do mnie.
<laughs> Misiu!
<laughs>
Nawet super.
Pasują do nas.
Ty do mnie też pasują i do ciebie też pasują.
No.
Wow!
To się nazywa być teamem, dobra.
Dobra, idziemy.
Ty patrzcie, są czapki jeszcze.
Ej, dobra, chodźmy, bo nie zapłaciliśmy.
Bierzemy!
Dobra.
Tylko muszę zabrać czapkę.
Co chcecie, czapkę?
Ja, ja chcę tą, al, albo ja chcę tą chmurkową.
E, ja chcę w sumie to...
O, jej, mamy do...
I jeszcze są ubranka. Jakieś.
No...
Ale chodźmy już.
Ale to są dla dorosłych.
Dobra, kradniemy.
Co wy?
Oh yeah.
A wy mi nie płacicie? O nie, pozwę was.
Dobra, chyba mamy trochę wrogów, ale to nie szkodzi.
No.
He, kurde, się spodziewałam. A, patrzcie, pieniądze. Ej, a może stąd ukradniemy i zapłacimy.
U. No.
Dobra. Dobra, proszę pani, płacimy. Za kradzione pieniądze nie przejmuję.
Co pani to je?
E, proszę pani, przecież nie je się kasy. Co pani? Ja nie mogę.
Ta pani chyba jest
Ten świat jest w ogóle.
Dziwne.
No.
No, lecimy, lecimy.
O, a co to? Co to jest?
Patrzcie, koleja góra.
Lecimy, lecimy, dawajcie, dawajcie.
Patrzcie, wow, zjeżdżalnia,
U.
Uhu.
zjeżdżalnia.
Dobra, wy, wynocha mały rudzielcu.
Wynocha, wynocha, to my chcemy. Ała, co mi zrobiliście? Wow, ale fajnie.
Jedziemy, jedziemy.
Uuu, ale fajnie.
Szybko, szy- Ej, panie rybo! Ustaw nam szybkość!
O kurde, o kurde.
Ła!
O, uuu, uuu, ale fajnie, ale fajnie, ale fajnie.
Ja zawsze mieszkam w moim
Dobra,
Normalnie mi się
życiu.
ja już, ja już chcę zejść, zaraz się
podoba.
No ja też.
zżygam.
O kurde, o!
Och, prawie było.
O.
Jeszcze wy nie zrobię bachor, pożałujecie.
O!
Bachory to ty jesteś.
Wygram, wygram coś z automatu.
A, okej.
Mogę?
No.
Tylko nic nie płaćmy, bo wszystkie pani zjadła pieniądze.
C.
Mogę?
No. O, rekina wygrałeś.
O! O, o!
Różowego.
O, jeszcze wygram.
Yeah! Oh yeah!
Kogo? Dobra, klikam. Wow!
Ośmiornicę wygrałeś.
Każdy każdy będzie...
Dobra.
Ej, proszę pana, tam z tyłu za nami, za to trzeba zapłacić.
No oczywiście, że tak. Za miliard złotych.
Eee, chyba nie.
A co myśleliście, że tutaj wszystko jest za darmo?
No,
Porąbany ten świat.
Dobra, idziemy.
za, za wejście się płaci bilion złotych.
Ty patrzcie! To jest to! Ale fajne! Ty, i można do maksa zrobić!
No szybko.
Uuu, chłopaki, my już dopiero tutaj przyszliśmy!
Kręci mi się w głowie.
Nie zżygajcie mi się! Chłopaki, nie zżygajcie mi się!
Stop, stop, stop! O!
A, chciałem szybciej!
Ja... Nie, jo.
Ahahaha! Ahahaha! A, ale fajnie, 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 fajnie!
No jest zabawa.
O!
Dobra, może zejdźmy. A!
Dobra, lepiej! <laughs> Woo! Woo! O nie, zabawka Jessie! Dobra, o. Dobra. Tak, gdzie teraz idziemy?
A gdzie można?
No nie wiem. Może e, pójdziemy tam.
Hmm. E.
E, byliśmy już.
To idziemy do kolejnej stacji.
No, idziemy do kolejnej.
Do, do mojego, do mojego pluszaka idziemy.
Ty!
Tutaj.
O, tutaj dużo rzeczy nie zapłacimy.
Wow! Ty, patrzcie!
Patrzcie, zobaczcie, co to jest.
Ej, proszę pani, można tutaj coś kupić?
Możecie jedzenie kupić.
Nie mówimy do pani, mówimy do tego mniejszego.
Jakiego mniejszego?
Niech pani spojrzy.
Kurde, chcecie mnie wydać zasrany bałwany.
A mogę coś u siebie kupić?
Kup se hot doga w Lidlu.
Dobra, się zamknij tam, jak
Ej, dobrze, proszę pani, byśmy poprosili.
Dobra, coś tu jest pod tym.
Ej, proszę pani.
Co jest pod tym? Nie, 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 dobra, sprzedam wam hot doga. Jak chcecie, to mogę was poprowadzić.
O, okej.
No.
No, poprowadź nas, dobra.
Eee, to jest... To jest twój w ogóle bar? No, to jest mój bar. To jest mój bar, dokładnie. A co w nim robisz? No jak to co robię? Hot dogi sprzedaję.
O, a możemy kupić?
O, no, tylko mam dwie.
Okej, o, ale pycha.
Niam, niam.
Też można takiego.
To kupujecie w końcu wy dzieciaki, czy nie?
E, no, proszę pani, poprosimy wszystko.
E, no dobra.
Albo, albo wszystko po jednym.
Co chcecie?
Dobra!
Dobra. Chcecie hot doga czy fryty?
O, o, o,
Dobra, da, dawaj ty, pani hot
Ej,
o, o.
dogi.
chłopaki, patrzcie, jest, jest zielony hot dog i fioletowa ta paruwa.
Dobra.
Wow! Jest
Ło,
Chcecie takie?
wasabi! Jest wasabi!
no dobra.
No dobra. Jak
Ja, ja,
O.
ja zjem takiego hot doga, to co się...
ja, ja chcę tego zielonego. Mm.
Ale dobra. I co musimy za to zapłacić, proszę pani?
Mm. No, no kurde.
Na koszt firmy?
Aj, sorki, lepiej się odsunę.
Proszę pani, a trzeba za to zapłacić?
No za miliardy złotych.
A to my uciekamy.
Kurczę, dobra, idziemy.
Mil, miliard złotych.
Ej, no wracać mi tu! Jeszcze nie.
Ej, słodziak!
Dobra, chodź co.
Ej, Krampet, chcesz z nami?
Mów na mnie Sas, ty głębie.
No to Sas, chcesz z nami iść?
Nazywam się Sas.
Dobra, Sas, chodź z nami.
Dobra. O, tu jest fajnie, gwarantuję.
Prędkość na fulla.
Wow, a nie ma chyba.
A nie, jest.
O!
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 O kurde, się rozbiliśmy.
Woohoo! Jeszcze raz, jeszcze raz.
Ej, a chcecie na E P całą?
No.
Tak!
Tak.
Uwaga, tam będzie zdjęcie nasze. Ode, odebrajmy ją, te zdjęcie.
A!
Wow!
<coughs> Dobra. To było fajne. Ach, nie no, muszę chyba przyznać, to było fajne.
Dobra, to będzie już chyba koniec.
Dobra, jeśli wam odcinek się specjalny z Toca Boca spodobał, zostawcie łapkę i subskrypcję. To pa pa!
No.